Krasnoludek. Gdy raz wypiłem parę wódek, zjawił się u mnie krasnoludek. Spojrzał na flaszkę na mym stole, na pięciogwiezdną aureolę, co to pięć gwiazdek, wam izwiestno. I gorzko westchnął. Oj, smutku, coś mą duszę zaległ. Piją furmani i poeci, a gdzież się urżnąć ma krasnalek? W bajce dla dzieci? Siadł więc na stole pełen smutku i pił, pokorny, skromny, cichy, twierdząc, że jest coś w krasnoludku i z czasem musi bez zagrychy. Niekiedy mruknął, dobra, chłodna, i mrucząc wypił flaszkę do dna. Potem, choć wzrostu miał 3 cale, rozrabiać zaczął niebywale. Napisał sosem na serwecie: krasnoludki są na świecie. Zademonstrował rock and roll, rozbił lustro krzycząc gol, spalił dywan papierosem, wannę zatkał kabanosem, ściągnął obrus, szklanki stłukł, mnie samego zwalił z nóg. I podniósłszy dziki krzyk, zbudził żonę, po czym znikł. A żona, widząc takie skutki, dalej nie wierzy w krasnoludki.